To jest siódma niedziela wielkanocna. Za tydzień już jest koniec tego czasu wielkanocnego, uwieńczonego przez Zielone Świątki, zesłanie Ducha Świętego. Jezus modli się o łaskę jedności dla Kościoła. Dlatego jest to niedziela też modlitw o jedności, o jedność wszystkich chrześcijan. Ostatnio y, też skutkiem reakcji takich pozytywnych wielu parafian coraz częściej mówię o takich podstawowych rzeczach, takie mini katechezy, yy, bardzo praktyczne, także trochę o liturgii, o modlitwie osobistej. Dzisiaj coś mi mówi, żeby w tę niedzielę powiedzieć o tej modlitwie, która no, jest chyba najbardziej podstawowa w naszym, naszej wierze, czyli Ojcze Nasz. I wbrew pozorom ta modlitwa bardzo pasuje też do dzisiejszej Ewangelii, gdzie jest modlitwa Jezusa o jedność Kościoła. Zobaczcie, że tutaj Jezus zaczyna te, te słowa Ojcze Święty. No my w modlitwie Ojcze, tej Ojcze Nasz mówimy Ojcze Nasz. Zresztą od tego po, po łacinie tych słów Pater Noster pochodzi słowo pacierz. Polskie słowo. Zobaczcie, że my nazywamy Boga Ojcem. W tych słowach, jak tak mówię ja, odmawiam tę modlitwę, każdy z nas, mówię, zobaczcie, samo uświadomienie sobie, tak jak Teresa Wielka w swoich rozważaniach mówi, właściwie to jedno słowo by wystarczyło za całą modlitwę. Wystarczy powiedzieć do Boga Ojcze. Zobaczcie, jak to już wiele mówi. W tej myśli już jest to, że Bóg mnie stworzył, jest moim stwórcą, zrodził, bo, bo ojciec to jest rodziciel. Czyli jestem stworzony przez tego Ojca w niebie. A już nie mówiąc o tym, że Ojciec jest miłością. Przynajmniej powinien, mówię na ziemi tutaj, obrazem miłości. I potem dorzucamy nasz. Czyli jak ja jestem tym dzieckiem Bożym, stworzonym przez Boga, to ten obok, co siedzi, też. I to jest ta jedność. Że ja widzę w Bogu tego, który nas wszystkich stworzył. W kontekście naszej kultury tutaj francuskiej, znaczy w środowisku francuskim, my jesteśmy przemieszani bardzo także z innymi religiami, na przykład muzułmańską. Pewnie nie wszyscy słyszeli ten przykład, więc go powtórzę drugi raz z mojego doświadczenia z Wybrzeża Kości Słoniowej, kiedy to nasz katechista miał chorą żonę, już niektórzy słyszeli, śmiertelnie chorą, była w szpitalu.
I lekarz powiedział, że ona już długo nie pożyje, jest na granicy życia i śmierci. I on smutny przyszedł do domu, mieszkał wtedy u swojego brata w, tej, w tym większym mieście, który był muzułmaninem. A nasz katechista był oczywiście katolikiem. Kiedy przekazał nowinę swojemu bratu, ten brat zasmucił się razem z nim, usiedli na podwerku, na, na środku, w środku domu, na zewnątrz, obaj skulili głowy i modlili się w ciszy. Muzułmanin i katolik. Po południu on poszedł, czy tam pod wieczór, do tego szpitala wrócił, do żony, przyszedł do tego tam pomieszczenia i patrzy, łóżko już jest puste. Mówi, no to już umarła. Pyta się tam pielęgniarek, i tak dalej, gdzie jest jego żona położona i, i tak dalej. No nie, ona na pana czeka na dole. Była całkowicie uzdrowiona. Dlaczego taki mocny przykład podaję? No, z muzułmaninem, nie? Bo człowiek, który naprawdę w, Bo- w Bogu widzi Ojca i żyje tą miłością Boga, która się prze- przełożyła w tym muzułmańskim bracie na miłość do jego brata, to nie ma podziałów między ludźmi. Ale oczywiście Jezus mówi, uświęć ich w prawdzie. I tą prawdą, którą my mamy jako chrześcijanie, jest ta prawda o zesłaniu na ziemię Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, Jego głosimy, nie tylko Boga Ojca. Któryś jest w niebie, tam jest dosłownie, to jest źle, źle przetłumaczone po polsku, który jesteś w niebiosach. Tu nie chodzi o to niebo, które widzimy z chmurami. Niebiosa w liczbie mnogiej w Biblii są znakiem tych, są miejscem tego przebywania Boga. Który jesteś w niebiosach. I my mówimy po polsku dalej, święć się imię Twoje. Dosłownie to jest bierny tryb, czyli niech będzie uświęcone imię Twoje. Zobaczcie. Prosimy, żeby, tu nie chodzi święcić, święć się imię Twoje, poświęcimy imię Boga, święcimy imię Boga, nie. Chodzi o to, żeby ta obecność Boga była uznana za świętą, jak zobaczymy później na ziemi. Żeby ludzie uznali świętego Boga. O tak. Przyjdź królestwo Twoje. Dosłownie e, niech przyjdzie, tam jest znowu bierna strona, e, bierny tryb. Niech przyjdzie Twoje królestwo jako w niebie, i tam e, w niebie jest pojedyncza, tak i na ziemi. Zobaczcie, że ta świętość tego kochającego wszystkich ludzi, których stworzył Bóg, sam Bóg, On, żeby ta świętość tego kochającego Boga przemieniała ziemię na wzór nieba.
Żeby to Królestwo Niebieskie przemieniało ziemię. I zobaczymy to może, bo ja będę rozważał te pięć tajemnic fatimskich potem w tym nabożeństwie, że w tym orędziu fatimskim to jest, że ta nasza modlitwa, to nasze uświęcenie Boga tu przez Niepokalane Serce Maryi w tym nabożeństwie ma przemieniać losy ziemi. Wiemy, że w tych wizjach są, no ja nie będę chciał, nie będę chciał czytać tych wizji dosłownie, fatimskich trzech tajemnic, bo tam są straszne obrazy. Ale też jest zapowiedź zwycięstwa przez nabożeństwo fatimskie. Tam Maryja prosi o takie nabożeństwo. Jako w niebie, tak i na ziemi. I dalej jest ten chleb. Chleba naszego powszedniego i tam jest bardzo duża trudność w ogóle tego powszedniego. Epiuzion, tam jest po grecku takie słowo użyte tego powszedniego, bo to słowo jest tylko w tym miejscu, w żadnym innym tekście greckim starożytnym tego nie ma. I od początku w nauce ojców Kościoła i w rozumieniu mistyków współczesnych rozumiano to jako chleb eucharystyczny. Chleba naszego, tego codziennego ciała Chrystusa dawaj nam, na dawaj nam każdego dnia. I tak to praktykowano w pierwotnym Kościele. Przyjmowano każdego dnia. Nie będę tego rozwijał, ale to jest po prostu modlitwa o to, żebym był zawsze w jedności z komu- w Komunii Świętej z Bogiem. Chleba naszego powszedniego dzisiaj i odpuść nam nasze winy. I tu jest największa trudność. Dlatego, że w tym myśleniu biblijnym Jezus jak mówi, to On mówi językiem tamtych czasów. Odpuść nam nasze długi. Tam jest dosłownie. I żeby to wyjaśnić, no dużo czasu by to zajęło, ale w skrócie powiem tak. No ludzie sobie pożyczali wtedy. I tam była bardzo precyzyjne procedury, jak oddawać i brać zastaw i tak dalej. I był tak zwany rok łaski szabasowy, szabatowy, gdzie przebaczano wszystkie długi i tak dalej. Jako i my przebaczamy naszym dłużnikom. I teraz, żeby rozumieć to w kontekście tej modlitwy, chodzi o to, że my nawzajem mamy dla siebie jakieś długi. Ale to nie chodzi o pieniądze. Apostoł napisał w liście: nie bądźcie sobie dłużni nic poza wzajemną miłością. To jest to, co my sobie, my sobie tam złego robimy.
I w kontekście tej niedzieli modlitwy o jedności, o jedność chrześcijan, zobaczcie, jak my mamy dużo do pracy, nie? Żeby nawet, bo ta jedność chrześcijan zaczyna się od nas, na przykład naszej wspólnoty, która jest wspaniałą wspólnotą i w ogóle, jeżeli tu ktoś jeszcze nas nie zna, bo chyba widzę nowe twarze, to czujcie się u nas dobrze. Zachęcamy, żeby tu uczestniczyć w mszy świętej. Wspaniale funkcjonujemy, no ale mamy tam jeszcze jakieś długi, nie? Między sobą, tej miłości. Tych słów czasami tam jedno za dużo się tam, tego poranimy się, ale tak ksiądz czasami też się zdenerwuje i tak to różnie bywa, ale to są naprawdę szczegóły. Żebyśmy widzieli w tym drugim, ten on też jest, ma tego Ojca w niebie co ja i to jest ten sam Ojciec i na nas dwóch patrzy, takich głup, głupków czasami, jak my tam sobie tam coś głupiego powiemy. Nie? Żeby sobie to po prostu przebaczać. Te wzajemne takie tam urazy, czy tam coś już. I dalej jest jeszcze ciekawie. Jak on odpuszczamy naszym winowajcom i to nie wódź nas na pokuszenie. To jest największa trudność w tłumaczeniu. Mei senenkes hemas eis perasmon, tam jest po grecku. Dosłownie, jakby, ja bym to tak przetłumaczył, nie wprowadzaj nas w pokusę. Dwie rzeczy chcę wyjaśnić. No Bóg nie, Bóg nie kusi. Bóg nie pozwala upaść, znaczy Bóg nie, nie, nie decyduje, żebym upadł, wszedł w pokusę. No to oczywiście tak tego się nie rozumie. Tylko że kiedy ona się pojawia, to spraw, żebym w nią nie wszedł. Bo pokusy nigdy nie znikną. Nie ma sensu walczyć, że pokusa jest. No, można trochę tego unikać. No, tak jak powiedział do księży Raniero Cantalamessa, papieski kaznodzieja i rekolekcjonista, a teraz kardynał, do kapłanów powiedział. No jak zobaczysz tam jakąś, to Bóg stworzył powieki, nie? Powieki stworzył. Można zamknąć. Zamknąć oczy po prostu. Stworzył powieki. Daj mi Boże łaskę, żebym, no pojawia się, dobra, coś tam się zagrzało. No, no to dobrze, ale ja w to nie wchodzę. Ale słuchałem takiego wyjaśnienia profesora, biblisty, którego wam polecałem już nie raz, świeckiego człowieka z Krakowa, katolickiego właśnie profesora Biblii, który mówi, ale zbaw nas ode złego, nie wódź nas na pokuszenie. Tam jest słowo pokuszenie. Oni to, on to udowodnił, że to ta pokusa, to pokuszenie, Tu bardziej chodzi, i tutaj też to bardzo pasuje do tajemnic fatimskich, do... Wyjaśnię to, że jest coś takiego w historii Kościoła, że, i to jest też w Apokalipsie ukazane, że Kościół będzie poddany wielkiej próbie. Chodzi o odstępstwo od, od prawdy, czy przylgnięcie do prawdy. Tak jakby ta modlitwa mówiła: spraw Boże, żebym w dniu wielkiej pokusy odstępstwa od wiary pozostał Tobie wierny. To jest bardzo tajemnicze, co mówię. Ale w kontekście tajemnic fatimskich, gdzie w trzeciej tajemnicy jest właściwie według mnie osobiście, bo wiele razy to oczywiście tam myślałem, o tym białym biskupie z Rzymu, pośród zabitych kapłanów, w zniszczonym mieście, którego, którego zabiją żołnierze. Tam próbowano trochę, jak Jan Paweł drugi to ujawnił w dwutysięcznym roku, to próbowano interpretować, a że Jan Paweł drugi takie dał, że to jest bardziej symboliczny obraz losów Kościoła prześladowanego w ostatecznych czasach. To, to jest prawda, bo taki jest obraz Apokalipsy. Że jakby nie, to nie jest jego obraz osoby jako papieża. I tak dalej. Próbujemy to interpretować. Ja, moim zdaniem to się jeszcze nie wypełniło. To się jeszcze nie wypełniło. Więc zobaczcie, jest jakaś wielka próba, może coś tam jest w losach, Kościo- w losach Kościoła i świata i spraw właśnie, żebym wytrwał, żebym był wierny do końca. Ale zbaw nas, już kończę, ale zbaw nas ode złego i to słowo złego można rozumieć jako zło moralne, nie popełniał grzechów, ale także jako demona. Zbaw nas od tego złego, przez, można powiedzieć, z dużej litery, nazwa własna, od złego ducha. Zobaczcie, jaka, jaka ta modlitwa Ojcze Nasz ma ogromną głębię, znaczenie, że można by wiele, wiele czasu próbować jeszcze szczegółowiej to wyjaśniać, ale tak jak napisał, nie pamiętam, chyba święty Augustyn, właściwie ta modlitwa Ojcze Nasz zawiera wszystkie modlitwy, jakie tylko istnieją.